Więc miałem jeszcze pytanie, jakie są podstawowe rodzaje broni myśliwskiej oraz jaką wybrać odpowiednią dla siebie, żeby najbardziej pasowała do osoby?
Temat rzeka, <laughs> jak całe myślistwo. Aczkolwiek jeżeli chodzi o broń, do wyboru mamy broń kulową gwintowaną lub śrutową gładkolufową. De facto w zasadzie tylko te dwa rodzaje broni są do wyboru, czyli reasumując, strzelba gładkolufowa, w której strzelamy bądź śrutem i w tym śrutem strzelamy na przykład do zająców, yy, zajęcy, strzelamy do zajęcy, ewentualnie strzelamy do kaczek również, tyle że w przypadku akurat polowania na kaczki tam są dodatkowe jeszcze obostrzenia, ponieważ kaczki jako zwierzęta przede wszystkim wodne, często polujemy je gdzieś blisko zbiorników wodnych, czyli w przypadku akurat polowania na kaczki musimy mieć do asysty psa myśliwskiego, który ewentualnie aportuje nam zastrzeloną, postrzeloną czy zastrzeloną zwierzynę. To jest bardzo istotna akurat kwestia, ponieważ my jako ludzie nie zawsze wszędzie wejdziemy, a po drugie nie zawsze ją odnajdziemy. Jednak dobrze wytrenowany pies myśliwski w tym przypadku jest po prostu wymagany nawet prawnie. Jeżeli chodzi o inne zwierzęta, na przykład drapieżniki, to często polujemy na nie ze sztucerów niskokalibrowych, małokalibrowych. Znowu zwierzynę łowną, którą, która jest większa, to tak. W przypadku dzika możemy polować również ze strzelby gładkolufowej, amunicji typu Breneka, slug Breneka, czyli to jest jedna kula ołowiana, aczkolwiek z uwagi na małą celność takiej amunicji oraz jej skłonność do rykoszetowania, raczej, raczej odchodzi się od strzelania z tego typu amunicji do jakiegokolwiek zwierzaka, do, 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 do zwierzyny łownej, a w przypadku broni gwintowanej to przede wszystkim mamy do czynienia ze sztucerami. To mogą być również to może być broń kombinowana, czyli to jest jak gdyby połączenie broni gładkolufowej z bronią gwintowaną, czyli na przykład możemy mieć kniejówkę, która posiada jedną lufę gładkolufową na śrut, I jednocześnie również jedną lufę gwintowaną na pocisk w kalibrze mniejszym, większym, zależy właśnie na, na jaki rodzaj zwierzyny się wybieramy, dlatego że już to dwa razy wspomniałem o tym, że zależy od rodzaju zwierzyny, ale nie powiedziałem dlaczego. Dlatego, że podlega regulacji prawnej również energia po takiego pocisku. Jeżeli energia jest zbyt mała na daną zwierzynę, to z takiego, z takiej broni o takim kalibrze nie możemy polować na, na tą zwierzynę. I dla przykładu powiem w ten sposób, że kaliber dwa dwa trzy Remington po europejsku pięć pięćdziesiąt sześć jest kalibrem wystarczającym do polowania na przykład na lisy, czyli na tego typu drapieżniki, na sarnę również starcza, ale już na przykład na jelenia za jego pomocą nie wolno nam zapolować, ani nawet na dzika. Znowu, jeżeli chodzi o jelenia, no to te kalibry powinny być o odpowiedniej wyższej energii. One się, te energie mniej więcej zmniejszają z każdym metrem dystansu, na którym wystrzeliwujemy, ale przyjęło się określać tą energię na dystansie stu metrów i na przykład jeleń, żeby na niego móc zapolować, to powinniśmy mieć broń na przykład w kalibrze trzysta osiem, w kalibrze trzydzieści zero sześć. To są tego typu kalibry myśliwskie, których do takiej zwierzyny wolno nam strzelać. Do większych zwierząt typu łoś odpowiednio musimy dopasowywać właśnie i amunicję ze względu na energię tej, tej amunicji, ale jest jedna uwaga, mała taka, albo w sumie dosyć istotna. Łoś, mimo że jest zwierzyną łowną, to w chwili obecnej nie poluje się na łosia, dlatego że objęty jest całoroczną ochroną prawną i nie ma po prostu ani dnia, gdzie dopuszczone byłoby polowanie na, na tą, na tą zwierzynę.
Możemy powiedzieć, że jestem zainteresowany. Chciałem zostać myśliwym.
Pierwsze pytanie, które ja bym zadał, to w sumie zacząłbym od tego, dlaczego chcesz zostać myśliwym? Czy chcesz polować na zwierzynę, czy chcesz zajmować się tą zwierzyną, czyli dbać o tą zwierzynę, doglądać jej? Jakie, jaka jest twoja inspiracja? Co chcesz robić jako myśliwy? To jest moje pierwsze pytanie w zasadzie do ciebie.
Chciałbym mieć pod kontrolą, pomóc przyrodzie i oczywiście też pokazać, że jednak myślistwo nie jest tak naprawdę takim złym słowem, jak wszyscy myślą.
Mhm. Nie da się ukryć, że ostatnio dosyć dużo hejtu wylewa się na myśliwych. Częściowo patrząc na jakieś stare stereotypy, skądś one się wzięły w czasy P R L u, kiedy bycie myśliwym to było bycie też znajomym komendanta Milicji Obywatelskiej i tak dalej, bo inaczej nie dało się, albo trzeba było mieć jakieś inne znajomości, żeby uzyskać pozwolenie na broń. Aczkolwiek samo zostanie myśliwym obecnie mnie interesuje właśnie ta motywacja. Dlaczego ktoś chce zostać myśliwym? Bo samo zostanie myśliwym tylko po to, żeby strzelać do zwierzyny, to dla mnie jest powód, żeby tego człowieka zniechęcić do zostania myśliwym, bo nie na tym rzecz myśli, nie na tym myślistwo właśnie polega. Ale jeżeli byśmy to rozpatrywali jako chęć współgrania z naturą, zajęcia się tą zwierzyną, troską o niej, o nią, o to, żeby się należycie rozwijała w właściwym środowisku, a przy okazji y, możliwość upolowania zwierzyny, którą de facto zjemy, bo dla mnie to jest główna potrzeba w byciu myśliwym, czyli poluję, bo chcę tą zwierzynę zjeść. Jeżeli popatrzyłbym na to jako zdobywanie trofeów, to dla mnie jest to raczej niewłaściwa motywacja do, do bycia myśliwym. Jak wspominaliśmy, jednym z, ze sposobów polowania jest tropienie zwierzyny, czyli wyszukiwanie śladów i udawanie się za zwierzyną. Przede wszystkim trzeba mieć na takie, na takie obycie w lesie, żeby mniej więcej wiedzieć, gdzie ta zwierzyna może się przemieszczać. Zwierzyna nie będzie przez bardzo duże chaszcze się przeciskać, szczególnie zwierzyna o większym gabarycie. Oczywiście za smakołykiem albo jeżeli z jakichś względów będzie chciała tamtędy przejść, to ona przejdzie przez najbardziej kolczaste zarośla, aczkolwiek w większości przypadków, szczególnie kiedy porusza się nie sama, tylko w grupie, jeleń, czy to jest dzik, one poruszają się zazwyczaj większej niż jedną jednostce. I tutaj na przykład widać odcisk racicy, czyli ta pieczęć, o której wspomniałem. To jest najprawdopodobniej samiec jelenia.
Dosyć ciężki, sądząc po głębokości. Tutaj są również te pieczęcie z tego tropu odciśnięte. On tutaj zawracał, w ogóle może zaniepokojony, bo widać, że w różnych kierunkach. Trudno powiedzieć, gdzie on potem poszedł, bo należałoby znaleźć następne ślady, ale tutaj póki co widać, że coś go zaniepokoiło. Pierwszy sposób, najprostszy może dla osoby młodej, to jeżeli interesuje go przyroda, dbanie o przyrodę, to zostanie leśnikiem, czyli szkoła leśna, wykształcić się, właśnie zdobyć wykształcenie leśnicze. No i wtedy później już można przyjść na kurs dla myśliwego. Ten kurs trwa około dwóch tygodni. Na tym kursie dowiadujesz się o prawodawstwie, o zasadach związanych właśnie z regulacją populacji zwierzyny, o zasadach związanych z obsługą broni palnej. Są też zajęcia teoretyczne, zajęcia praktyczne na strzelnicy, zajęcia praktyczne przede wszystkim z obsługą broni. Zdobywasz umiejętności z obsługi broni, bo jednak myśliwy musi umieć obsługiwać broń, szczególnie jeżeli chodzi o kwestie celności. Po kursie zapisujesz się na egzamin. No i ten egzamin również jest egzaminem praktycznym i teoretycznym. Teoretyczny jest egzaminem, po pierwsze jest pisemny, z wiedzy na temat prawodawstwa, z wiedzy na temat zwierzyny, z wymogów, z regulaminów. To jest pierwszy dzień egzaminu. Drugi dzień egzaminu jest egzaminem ustnym, gdzie komisja zadaje tobie pytania związane właśnie z gospodarką leśną, z gospodarką zasobami zwierzyny, z zasadami obsługi broni palnej, z, z konstrukcją broni palnej. Różne te tego typu rzeczy, które są w sensu stricte z głównego nurtu bycia myśliwym. Jedni myśliwi się specjalizują w jednej gałęzi, drudzy w drugiej. Nie ma omnibusów, znaczy może i są omnibusy we wszystkich dziedzinach, ale to nie jest wymóg, żeby być omnibusem. Jeżeli ten drugi krok, czyli drugi egzamin ustny zostanie zdany pozytywnie, przystępuje się do egzaminu trzeciego, gdzie jest to egzamin z umiejętności strzeleckich na strzelnicy i wykonuje się tam właśnie egzamin ze strzelania na przykład do rzutków, gdzie jest to symulacja polowania na przykład na kaczki, strzelania do kozła, czyli symulacja polowania faktycznie na, czy to będzie na samca sarny, czyli tego kozła rogacza, czy to będzie później na przykład jeleń, no to to jest taka mniej więcej symulacja tego typu. I jeszcze jest również egzamin z polowania na zająca. Zając jest celem ruchomym, porusza się tak samo jak w przypadku rzutków. Rzutki są też celem ruchomym, poruszają się, trzeba je trafić. Statycznym celem jest ten rogacz akurat, gdzie, gdzie strzela się do niego. Jak ktoś złoży egzamin, to w tym momencie nabywa prawa do wykonywania polowań, co jeszcze nie pozwala mu, co prawda, polować, ponieważ, jak już w międzyczasie wspomniałem, jest coś takiego jak obwody łowieckie, którymi zarządzają koła łowieckie. I w ramach tych kół łowieckich łowczy wydaje zgodę na odstrzał zwierzyny w ramach tego koła łowieckiego na tym obwodzie łowieckim. Wobec powyższego, jeżeli ktoś na przykład będzie myśliwym z uprawnieniami, ale nie zrzeszonym, no to musi uzyskać zgodę na odstrzał u łowczego tego danego koła łowieckiego. To jest ta jedna droga, może powiedzieć prostsza. Nieco trudniejsza jest, jeżeli ktoś nie chce być leśnikiem, to na samym początku jeszcze jest jeden element, który on musi spełnić. Leśnik po prostu ma wiedzę na temat gospodarki leśnej, ponieważ się tego uczy przez kilka lat. Ale jeżeli ktoś ma inny zawód, a chce zostać myśliwym, to przed kursem na myśliwego powinien złożyć tak zwany staż myśliwski, który trwa rok, dwa, maksymalnie trzy lata. On trwa teoretycznie rok, ale może się zdarzyć, że opiekun, bo w takim kole łowieckim, gdzie wykonujemy staż, albo w ośrodku hodowli zwierzyny, czyli takim zwanym O H Z-cie, stajemy opiekuna, stażysty. Stażysta może nie spełnić wszystkich wymogów i opiekun stwierdzi, że on jeszcze nie jest gotowy do tego, żeby móc pójść na kurs i zostać potem myśliwym. I w tym momencie przedłuża mu staż o kolejny rok. Albo ktoś jest leśnikiem z wykształcenia i w tym momencie nie musi odbywać stażu myśliwskiego, a jeżeli ktoś nie jest leśnikiem, nie ma wykształcenia właśnie leśnego, przyrodniczego, to w tym momencie jest zobowiązany do wykonania stażu, czyli tego minimum rocznego pobytu w jakimś kole, gdzie zostanie mu przydzielony opiekun i on w czasie tego uczestniczy czy w polowaniach zbiorowych, czy w gospodarce ze zwierzyną, To znaczy dokarmianiu zwierzyny, liczeniu zwierzyny, ponieważ licze, liczenie zwierzyny się jak najbardziej odbywa w miesiącach na przykład zimowych, gdzie inwentaryzujemy ilość zwierzyny w danym obwodzie łowieckim. Tych tematów jest znacznie więcej, każdy z nich mógłby być podstawą do osobnego odcinka, już takiego dedykowanego konkretnej gałęzi zainteresowań.